Ruch kreacjonistyczny powstał w Ameryce. Został zbudowany na bazie protestantyzmu, pamiętajmy. I to właśnie tego protestantyzmu, który po reformacji Lutra uznał, że sola scriptura, sola fide, a więc tylko pismo i tylko wiara. W związku z tym cały opis stworzenia jest brany dosłownie tak, jak jest właśnie napisany w Piśmie Świętym. Nic więc dziwnego, że tak rozumiany kreacjonizm uznano za właśnie fundamentalistyczny kreacjonizm. I ciężar dyskusji z tak rozumianym protestanckim kreacjonizmem, który jest, widzimy, teorią religijną i to jeszcze jak bardzo religijną, niedoskonałą, niedopuszczającą właśnie tej egzegezy biblijnej, takiej dokładniejszej, ten właśnie kreacjonizm, on rzeczywiście w stosunku do ewolucjonizmu jest jakby z innej płaszczyzny. W związku z czym ten obraz kreacjonizmu przenosi się tutaj do nas, do Europy. Tymczasem my w Europie operujemy zupełnie inną koncepcją kreacjonizmu. Koncepcją kreacjonizmu wypracowaną w ramach filozofii, która ma swoje zupełnie inne podstawy i też po prostu inne argumenty. Filozofowie, począwszy od starożytności do XIII wieku, tak pojmowali powstawanie rzeczy, że rzeczy powstają, ale zawsze z czegoś. Nic więc dziwnego, że obowiązywała ta sakralna zasada filozoficzna ex nihilo nihil fit, a więc z niczego nic nie powstaje. Stąd też, jeśli tłumaczył Tales, skąd powstał świat, ano odwoływał się do praelementu wody. Jeśli Platon wyjaśniał, skąd powstał świat, odwoływał się do wiecznej sfery idei. Jeśli Arystoteles wyjaśniał, skąd powstawał świat, odwoływał się do wiecznej materii, wiecznych niebios i wiecznego pierwszego poruszyciela. Ugruntował się zatem pogląd filozofii, gdzie według filozofów właśnie musi być obecny jakiś wieczny substrat, z którego wszystko powstaje. Punktem zwrotnym w wydobyciu na terenie, przypominam, filozofii, teorii creatio ex nihilo jest wiek XIII. Pojawia się właśnie filozoficzna teoria stworzenia świata z niczego. Trzy takie elementy króciutko tej teorii. Pierwsza sprawa. Tomasz musi rozstrzygnąć jedną rzecz. Jak to się stało, że do tego czasu nikt nie mówił o stworzeniu świata ex nihilo? Ba co więcej, panowała opinio communis, powszechna komunia, powszechne przekonanie, że świat zawsze powstaje z czegoś. Otóż Tomasz nie mógł sobie odrzucić tak jednym gestem, że to jest błędna opinia communis, zatem trzeba od nowa zacząć nową budować. Dlaczego nie mógł odrzucić Tomasz tej właśnie opinii communis, że jeśli coś powstaje, powstaje z czegoś? Mianowicie stało na przeszkodzie dwie sprawy. Jeśli wszyscy w ten sposób myślą, to znaczy się, że poznają albo prawdziwie, albo błędnie. Jeśli większość poznawałaby błędnie, to znaczy się, że człowiek ma jakąś skazę na intelekcie, jakąś słabość intelektu, skoro w takim błędzie potrafi tkwi. A zatem, jeśli powiemy, że mamy właśnie jakąś słabość intelektu, otwieramy furtkę czemu? Agnostycyzmowi. Nie ma szans w takim razie poznawania, bo ludzki rozum, jak widzimy, może przez tyle lat błądzić. Jak zatem Tomasz wyjdzie z tego problemu? Otóż powie tak, nie. Ta communio opiniis była prawdziwa i jest prawdziwa. W jakim jednak rozumieniu, w jakim jednak zastosowaniu? Właśnie w takim, że wszyscy poprzednicy jego razem z Arystotelesem, Tomasz powie, razem z Arystotelesem, właśnie w wyjaśnianiu powstawania świata, powstawania rzeczy, choć byli filozofami, to zachowywali się jak przyrodnicy. Na czym polegało się ich to zachowywanie jak przyrodnicy? Mianowicie na tym, że w poszukiwaniu przyczyn wskazywali zawsze na przyczynę konieczną, ale najbliższą. A więc jeśli pytamy, skąd mama i tata, a od babci i dziadka. A skąd dziadek i babka? Ano od prababka i pradziadka. Otóż w tym wyjaśnianiu wskazywania przyczyn właśnie zachowywali się nie jak metafizycy, ale jak fizycy. I tak właśnie było z Platonem, tak było z Arystotelesem i tak było z tymi wszystkimi. A zatem na podstawie tej metody wyjaśniania ta opinia communis jest prawdziwa. Jednak kiedy stawiamy pytanie o całość wszechświata, czyli przenosimy problematykę z nauk przyrodniczych, z fizyki do metafizyki, wówczas to wyjaśnienie jest niepełne. I tu, robiąc dygresję, chciałem właśnie zwrócić uwagę, co się dzieje współcześnie. Proszę zobaczyć, kto zajmuje się kreacjonizmem. Gdzie dyskusje toczą się we współczesnym kreacjonizmie? Znowu wśród nauk przyrodniczych. I znowu popełniany jest ten sam błąd, na który właśnie zwrócił uwagę święty Tomasz. Następnie, jak Tomasz formułuje, czym jest zatem stwarzanie? Zanim to odpowiemy, zobaczmy, jak określona jest sama teoria z creatio ex nihilo. Teoria ta creatio ex nihilo głosi tylko tyle, że świat, w którym żyjemy, nie powstał z czegoś, co było wcześniej. I nic więcej. A więc jest to pewne sformułowanie negatywne, że świat, który jest, nie powstał z czegoś, co było wcześniej, z jakiejś pramaterii wcześniejszej, jakiejś idei, które są odbite, jakieś praelementu. Ale wszystko, co w tym świecie jest, jest pochodne od właśnie pierwszej przyczyny. Wszystko, i forma, i materia, proszę zwrócić uwagę. U Platona pochodne były tylko od demiurga właśnie idee, od Arystotelesa formy. Natomiast tu wszystko jest pochodne od pierwszej przyczyny, i materia, i forma. Dalej, pierwsza sprawa to jest, jak definiować sam akt stworzenia. Otóż jeśli zdefiniujemy go, jeśli określimy go w kategoriach ruchu, zmiany, wpadamy w pułapkę. Jaką pułapkę? No w taką, jak padli poprzednicy. Bo ruch, zmiana dokonuje się w jakimś już substracie, a więc już musimy przyjąć substrat. Zatem Tomasz właśnie nie Definiuje stworzenia właśnie w kategoriach ruchu, zmiany. Stąd też pojawia się to pierwsze jego określenie i proszę zwrócić uwagę, nawet rezygnuje albo unika słowa creatio. I dlatego mówi, na czym polega stworzenie. Stworzenie jest to productio rei in esse. Productio rei in esse. Dzisiaj słowo produkcja nam się kojarzy z czym innym, ale słowo produkcja pochodzi od słowa ducere pro, czyli na czym polega stworzenie? Wprowadzanie do istnienia bytu. Czegoś, co nie było, wprowadzamy do istnienia. W związku z tym pojawiają się olbrzymie zaraz konsekwencje. Tak jak nie możemy tutaj do sali wprowadzić kogoś na raty, najpierw rękę jego, potem nogę, potem coś. Wprowadzamy całego człowieka. Tak samo wprowadza się do istnienia cały byt. A więc proszę zwrócić uwagę, ewolucjonizm od razu tutaj. W związku z tym byty są stwarzane, konkretne byty są stwarzane. A co jest z ich rozwojem? No właśnie, filozofia klasyczna operowała wspaniałym narzędziem, hilemorfizmem. Pojęciem hilemorfizmu, pojęciem aktu i możności. Ten stworzony byt jest bytem dynamicznym. On się rozwija, on dąży ku czemuś. W związku z tym nie trzeba uciekać było, żeby pokazać rozwój bytu do ewolucji, tylko właśnie jest wewnętrzny rozwój kierowany czym? Ano formą, a forma zawsze była już pochodna od jakiegoś intelektu. Ponieważ nowożytna filozofia i nauki wyrzuciły hilemorfizm i całą tradycję aktu i możności, muszą się posługiwać ewolucjonizmem. To mamy tę pułapkę. I ostatni moment, mianowicie dalej, czym jest samo stwarzanie jeszcze raz. Kolejne bardzo ciekawe określenie Tomasza. Jest constitutio ipsa dependentia. Jest ustanowieniem pierwszej zależności, a więc wprowadzenie pierwszych zależności. Tu dopiero pojawia się rozumienie absolutu. Kto to jest absolut? To jest byt, który jest solutus ab, czyli niezwiązany z niczym innym. U Arystotelesa już absolut był związany ze światem, bo świat był. Natomiast tutaj jest byt niezwiązany, to jest prawdziwy absolut. Dopiero on wprowadza pierwsze odniesienia. I tym pierwszym odniesieniem jest właśnie stworzony w świat, stworzony człowiek. Oczywiście ustanowione pierwsze odniesienia, one są, treść tych odniesień jest zapisana w tym, kto to jest, a więc odniesienie Stwórcy do stworzenia świata, do Stwórcy i tak dalej, i tak dalej. I tak powstaje właśnie rozumienie creatio ex nihilo, gdzie ostatecznie Tomasz powiada, ten akt stworzenia dokonuje się nie z materiału jakiegoś, to w takim razie jak powstają rzeczy, z czego? Ano właśnie z intelektu i woli, a więc Bóg z intelektu i woli wyprowadza każdą rzecz. Zatem nie dochodzi do pogwałcenia tej zasady ex nihilo nihil fit, bo nie z niczego Bóg stwarza, ale właśnie z aktu intelektu wyprowadza do istnienia rzeczy. Powiedzielibyśmy tak, upraszczając rzecz. Bóg myśli w stwarzaniu rzeczami. Co pomyślał, jest. I oczywiście proszę zobaczyć, jakie konsekwencje. Każdy byt jest jakby skropleniem myśli boskiej, jest przeniknięty myślą boską, jest wymyślany od A do Z. Dopiero teraz zobaczymy, dlaczego możemy ten byt poznawać. Inaczej nie mamy odpowiedzi, dlaczego materię możemy poznawać, w strukturę jej wchodzić, rozbijać ją, atomy jeszcze niżej, bo właśnie ona jest też wymyślona, a tylko nasza myśl z myślą się może spotykać.
Równocześnie też po raz pierwszy widzimy, że zauważmy, jest to akt intelektu i woli, a więc świat nie jest z konieczności jak w emanacji, jest pomyślany i jest chciany. W związku z tym każda rzecz, cały świat jest chciany. Żyjemy w świecie chcianym i dlatego wszystkie rzeczy, świat, w którym żyjemy, jest światem dóbr. Konsekwencje, jakie z tej właśnie interpretacji wynikły. No proszę zobaczyć, konsekwencja pierwsza. Dopiero tylko i wyłącznie przez odwołanie się do kreacjonizmu możemy wyjaśnić racjonalność i celowość świata oraz poszczególnych rzeczy. Inaczej nie mamy możliwości. Druga sprawa. Tylko i wyłącznie przez odwołanie się do kreacjonizmu możemy wyjaśnić właśnie, dlaczego świat może być poznawalny. I po trzecie, dopiero w tej perspektywie widzimy, że cały świat jest dla człowieka księgą. Po co? Żeby czytał. Co? No właśnie myśl zapisaną przez Twórcę w bytach wytworach. Proszę zobaczyć, każda rzecz jest naznaczona intelektem Twórcy, a przez Stwórcę w bytach właśnie naturalnych. I stąd jest ten fantastyczny tekst Tomasza, który powiada: res naturales inter duos intellectos constituta est. Każda rzecz naturalna postawiona jest pomiędzy dwoma intelektami. Jeden intelekt twórcy, stwórcy jest ten, który ustanawia prawdę rzeczy, powołując ją do istnienia. Rzecz zaś sama jest określona przez intelekt i ona określa intelekt poznający. Zaś intelekt poznający jest tym, który właśnie jest określany, mierzony przez rzecz, która istnieje i ma w sobie tę ową myśl. Dziękuję.